Siema widzowie, zagrywamy sobie Minecraft Escape. Room, będziemy wychodzić z Escape Roomu. Yy, tu próbowałem jakąś mapkę, więc przeczytajmy najpierw początek. Jeśli mapka ci się spodoba, to zapomnij zostawić teksta, czy, yy, bo to jest Minecraft map, więc po prostu to jest. Jest to moja pierwsza mapka, więc to jest, ale komend jest nie za dużo. Roxu, jeśli w to grasz, to napisz mi, jak stworzyć uruchoma M S Standard, ale to, to jest wersja jeden dwanaście kropka dwa, więc wiecie, to dlatego tak Minecraft w ogóle jeszcze wygląda staro. E, tak w ogóle to nazywam się Esia, powodzenia. E, i tak w ogóle ta mapka jest dość krótka. Ta reguły naprawdę dużo ich. E, e, Kienek. E, Kienek. Wiecie, młode tu jakby Adventure. Adventure mod. Czy na pewno jest jeszcze. No i możemy w sumie startować. Jak to nie to. Aha. O. Jest spawn point. Czekajcie. No. Najbezpieczniej. Taki jak. Ale wiem, że to idziemy tu. Eee, hop. O. Nie parkour z łóżek, serio. Ale. Hop. A dobra, nie myślałem, że będą mnie wybijać jak te slimy takie, ale na szczęście nie. Hop, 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 hop. Dobra. Yy, lecimy. Ale że serio.
Czekajcie, yy, dam sobie yy, dam sobie te opo, żeby nie pokazywało to wszystko komend. A szkoda, że aż tak daleko jest ten... Dobra, wiem, że tu muszę, że aż tak daleko jest spawn point. Mam nadzieję, że teraz gdzieś tu będzie, ale... A bo dlatego mi było, tak ciężko się spakowałem. O. Oszukujemy, dajemy sobie to spawn pointa. Tu. Tak. Czekajcie. Te... To te przyciski mają być kamien... kamieniami, nie... Nie... Klikajcie ich. Czekaj, chciałbym cię na... Czekajcie, przeczytamy. Chciałbym cię nagrodzić. Czym? Głos... Y, oddam cię do raju. Tak, proszę, ja bardzo chcę. Ale pamiętaj, zostaniesz tam na zawsze. Ok. Geniów! O, dobra. <laughs> Ech. Stwórz... No dobra. To cię nie mogę przecież.
Jest na Adventure, nie mogę... A coś nie mogę przecież... Yy... No to czekajcie, to ja sobie zmienię... Przez konsolę już sobie zmienię. Na survival na chwilę. Tą sekundkę. Bo, chc bo ch chcę przejść. Czekaj. Czekajcie i... i... O! Ile? Ile tego? O. Jakby to da się rozwalić, bo tego nie jest już... Tego już się kończy powoli. E, przycisk. Czuję, że tu mógł być przycisk, tylko jak postawiłem tego nie. No dobra, ja mogę. Dobra. Dobra, na luzie. Na luzie już zabijam tego. Zobaczcie. A bo on już...
No ale już... O, ale... To czekajcie, to robimy cięcie, ja wracam tam, gdzie by, tam, gdzie byłem i lecimy dalej. Dobra, jesteśmy. Wiemy już, żeby nie wciskać przycisku. Ale... To czekaj, to ja się spalę, bo... Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, teraz. E, mamy to, mamy to. Ale co no... No ja... Nie jest za dobre, no chyba, że mam... No chyba, że jest. Albo ten przycisk muszę kliknąć. Nie, to nie działają. No, płytka działa. Tylko pytanie, co... Ja już tu nie mogę być. Bo ja nie wiem, czy czegoś... Czy czegoś źle nie zrobiłem. Czekajcie, yy... Zróbmy tak. Yy, trochę odszukamy, ale ja nie wiem, czy właśnie Wither czegoś nie odwalił, czy tu nie ma. Jest ta skrzynka. Nie, bo tu jest to. Tak, ja tu wchodzę tak. Czekajcie. Mamy inaczej coś jeszcze zrobić. Bo tu nic takiego nie ma. A tu nie ma nic, że, że przycisk. Czekajcie. Mm.
Czekajcie. Mm. Tak. To wygląda, jakbyśmy mieli gdzieś przejść. Tylko, że i tak mimo wszystko musi... Więc my musimy i tak mimo wszystko... Czekajcie. Mm. Yy. Myślę... Z... Czekajcie. Zróbmy tak. Hmm. Hmm. To jest płytka. To zróbmy... E, czekaj. E, coś idea. Tak, dobra. Jesteśmy tu i tu, bo tu coś jest Witherem. Dobra. Oszukaliśmy trochę. Ale nie wiem, jak inaczej byśmy... Czy, czy nie trzeba było zabijać Withera, prawda? Tak, i tu mamy... Par. To jest skrzynka jakaś, ale czuję, że w tej skrzynce wyżej nie trzeba robić tego parkura. Będzie coś tego typu obstawiam. Mamy klucz. Czekaj. Klucz.
Stone. A dobra, bo to jest stone. Przepraszam, bo ja jestem jakiś... Jestem aktualnie jakiś silny, trochę niesprawiedliwy jestem. No tak, czekajcie. Bo ja chyba znam to. Teraz... Tak, że nie da się przejść, dobra. Um. Jakby trochę może oszukaliśmy. No mi się zdaje właśnie, że tam był przycisk i Widay go rozwalił. Jesteśmy po takiej przerwie? Hmm. Jeśli go przeżyję, zobaczę swoją rodzinę. Start. Mm. Mm. Ile jest właśnie? szesnaście. Nie szesnaście. siedem, siedemnaście jest. Ile jest? siedem? No szybciej. siedemnaście. sześć. To jest nawet. Ale będziemy długo spadać. No nie, ej, ja już jest. O, jestem już. O, teraz jestem takiego mega szybkiego. siedemnaście, sześć. Esia. Ale tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Siostra. Mm. Mhm. Czyli to jest tak creepy niby. Koniec. Dzięki za przyjście mojego. Jeśli chcesz się dowiedzieć, kim był głos w oddali, to daj diaksa. Na stronie to mnie motywuje. Pa, a, a. Aha, czyli to jest koniec tak naprawdę. Czekajcie. Mm. Wróćmy sobie szybko do kreatywa.
Czyli taka krótka mapka. O, a tu nie byliśmy, a co tu było? A tu... Się chyba topiliśmy, o to chodziło. To już nie po prostu zamknięci. Eee? No przyjemnie. O, a tu coś jeszcze było. A to było tu, gdzie ginęliśmy. Też zginęliśmy. A tu gdzie jest? A to jest to. Eee. No uważam, że ta mapka była nawet przy, dla mnie przyjemna. Mogę po polecić, fajna jest do ogrania, ale... Czekajcie. To jest ten domek. Tu będzie to. A tu będzie to ten koniec, dobra. No to dla mnie według mnie fajna mapka. Polecam ją ograć. A się z wami już żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Narka.